Pytanie na śniadanie.
Nie piję za jego zdrowie.
Alkoholowy zespół płodowy, w skrócie FAS, to bardzo groźna i nieuleczalna choroba związana z piciem alkoholu w czasie ciąży. Szacuje się, że nawet 30% kobiet może pić alkohol. Nie ma jednak żadnych dokładnych danych, ponieważ kobiety wstydzą się swojego nałogu. Do dziś nie określono też dawki alkoholu, która byłaby bezpieczna dla płodu. Każda ilość niesie ryzyko wystąpienia zaburzeń w rozwoju dziecka.
Płodowy zespół alkoholowy, taki pełnoobjawowy, to trzy grupy problemów. Pierwsza, dysplastyka środkowej części twarzy, czyli te dzieci mają dosyć charakterystyczne rysy twarzy. Druga grupa to wielkość samego człowieka. Ludzie z FAS są mali. Trzecia bardzo ważna grupa stanowiąca trzeci element rozpoznania to zaburzenia rozwoju ośrodkowego układu nerwowego. To cała wielka grupa zaburzeń prowadząca do zaburzeń w myśleniu abstrakcyjnym, kojarzeniu, planowaniu, w niższy stopień rozwoju intelektualnego. To pełnoobjawowy FAS. Pełnoobjawowy zespół występuje dosyć rzadko, czyli raz na 3000 urodzeń, natomiast wszelkie negatywne skutki spożywania alkoholu to znacznie częstszy problem. Ocenia się, że występuje nawet raz na 50 urodzeń.
Skala zjawiska jest więc ogromna, a koszty społeczne trudne do oszacowania. Część dzieci z FAS trafia do domów dziecka.
To są dzieci, które troszeczkę inaczej funkcjonują w środowisku. Są mniej sprawne fizycznie, prawda, są mniej sprawne psychomotorycznie. Są to dzieci, z którymi trzeba pracować nad prawidłową funkcją mowy. Niejednokrotnie są to dzieci, które mają zaburzenia słuchu, w związku z czym to wyczucie jak gdyby, prawda, w tej pracy opiekuńczo-wychowawczej jest bardzo ważne. Ono potrzebuje na pewno więcej troski, a więcej działań stymulacyjnych, ale przede wszystkim troska o to dziecko. To dziecko musi czuć bliskość osoby bliskiej, znaczącej, osoby dorosłej.
Pytanie na śniadanie.